Czekajcie, tylko to zrobię. Już dobra. Więc dzisiaj gramy w Obby nektarynki. Jestem na telefonie dzisiaj. No, Obby nektarynki. A tu można wyciszyć dźwięk, ale gdy się umrze na przykład, to nie ma. Jest dźwięk. Nie, nie, nie umiem grać w Robloxa. Nie umiem grać w Robloxa. Widzowie, jak tu będzie chociaż sto łapek albo pięćdziesiąt, albo dwadzieścia pięć oczywiście. dwadzieścia pięć łapek. Nie, nie no, pięćdziesiąt łapek to zmieniam skina na nektarynkę. Nie wiem, po co to są pomidory, jak to są nektarynki. Nie, nie umiem dać. Nektarynki. Dobra. Próbuję tu pójść. Dobra, nie, ja tu nie przechodzę, bo wiem już w połowie. Nie przechodzę. Idź, idź gościu. A tu się skacze? Dobra, to idziemy tam. Trzy, cztery. Tu mam jakiś checkpoint. Co to jest? Chcę być Heniem. Jak czy tu? Jakimś tołem jestem tu. Co to jest? Co to jest? Napisałam do niego. O, super zjazd! Idę tędy. Bałagan, biorę bała. Tu się skacze? Ui! To! Ja checkpoint! Pa. Teraz lubię, jak to doj... A ten, ten... To się zresetować trzeba. No niestety, ale muszę grać na tele. Czyli wy mi mówicie, że tu trzeba teraz ten. Dobra, dam radę. Nie! Nie przejdę tego. Ba, ba, babel. Tak! No, nawet wieża Babel mnie nie pokona. Muszę uważać, co klikam.
Hopa. Hopa. Udało się. Bubble czy pomi... <laughs> Pomidory. Nektarynki. Heniu. Nie, nie. Paper. Pepper. To. Mandarynki. Nekta. Babel. Tak. Dobra. Trzeba tu trochę hopa. Nie umiem w to grać. Muszę to jakoś przejść, to... Więc zaraz przy tamtej, no by było. Dawaj. Dawajcie. A chcecie takich więcej odcinków, że testuję coś? To to jest. I to tam. Nie zmarnuję wam czasu. Doszedłem tu widzowie i to jest takie pcheniu. Więc trzy, cztery, Henio, do Henia paszczy lecimy. Proszę, by teraz nie przechodzić milion lat. Tak. Ale się cieszę. Po co w ogóle są tu pomidory? Może, że on jest... Lubi pomidorki. Dlatego. No ale jak tu nawet nie było. No, no. Nie! Nie. Czekajcie. Udało się. Udało. X D. S! Is is baby. Heniu. Nie. Heniu. Nie jesteś mnie Heniu. Te, nie umiem w to grać, czekajcie. Udało się. Teraz po nektarynkach. Ajajaj. No, trzeba babel. Po nektarynkach wydaje mi się to być łatwiejsze niż mi się wydawało. Henio. Pomidorki.
Pomidorki. Myślę, że teraz to będą nektarynki, błagam. Tak! Wieży żołnierzowych ba, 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 b. Moja. Dobra. Dobra, po co mi jest ten klucz w ogóle? Tu jest coś? To szuflady. Nie. Po prostu go mam. A to kurki te znikają, czy co? Nie! Nie no. Na szczęście, jaki to był w ogóle mój pierwszy film piosenka na kanale? Nie wiem, czy to nie była jakaś piosenka. Czekajcie. Nie pobi... Może coś tu pos... Nie no, nie. Trzeba jakoś tu wieżę przejść. Dobra, to przejdę. Trzy, dwa. Jeszcze chyba nie wiem, czy to... Bo to nie może być. Dwa, trzy, dwa, trzy. Bo mam taką jedną grę i tam jest kod dwa, trzy, dwa, trzy. Ale nie no. Ajajaj! Tędy. Tędy, tędy, tędy. Tędy, tędy, tędy. O, już wiem! Tak. Ale co jest w tych drzwiach? Ale dobra, łatwe to było. To, to by mógł być dwa, trzy, dwa, trzy. Kulki Henia. By sobie trochę... No przyszybszyć to! Nie, ja nie chcę już robić <laughs> nowego rekordu. Czekajcie. Przeszłam. Hopa. pięćdziesiąt lajki i wiecie, co robię. Nek, skina nektarynki. Tylko jak mi zabraknie robuxów. Wieża ba. To już nie ma tu za wielkiego problemu. Tu też. Medi. Tesco Expert. Nie! Czekajcie. Zrobię to teraz to. Muszę się pośpieszyć, bo nie chcę już nowego rekordu. Szybko. Dobra, nie. Szybko. Jak chociaż raz. Dobra, lecimy szybko. Nie! Już teraz szybko.
Szybko, żeby nie było. Jeszcze ile? No długo jest! Nie żyję. Czekajcie. Dobra, teraz to przechodzimy. Niech już będzie ten rekord kanału. Cieszę się w sumie. Nie, nie jestem zły, że rekord kanału jest najgorsze, co mogło mnie spotkać. No, najgorszy moment kanału. Sorry za takie dźwięki. Kanał uratowany. Misja kanału uratowanego. Nie pytajcie o to chodzi. Trzy, cztery. Co tu? Co tu jest? Babel. Babel. Czekaj, to co to może być pytanie? Bałagan. To. Dobra, jak już pobiliśmy rekord kanału.
A to cała plaża słucha z tego głośnika, bo to przy jeziorze stoi. Oliwia! Cofaj się!
Już wiem, po co był ten klucz. Jakbym go nie wziął, to bym nie wiem. Góra dwa tysiące pięć, dwa tysiące... Nie gadaj, że to mi... Jestem Angry Birdsem, widzowie. A jak będzie widzowie sto like, to zmieniam się na skina Angry Birdsa. O, nektaryn obby. Nie się skin tych wys? Kat. Widzowie, dostałem się do Henia, a to było ciągle zablokowane. No nie. Połowę musiałam wam przegapić. Sorki. Połowa. Ale mamy chociaż mniejszy rekord. Musi być. To przejść przez. Teraz jestem w ciele Henia. Nic się prawie nie wydarzyło. I dziękuję. Aha! Ja mam za zadanie to całe przejść. No nie, nie gram w to. Nie, nie, nie gram w to. Nie, nie. Dobra, nie. Ko- nie, no jak jeszcze raz tu spadnę, to kończę zaraz odcinek.
Wracaj z tego pomostu!
Nie chcę się, żebym kończył.